Cześć i witajcie w 40. odcinku podcastu OLEJ W GŁOWIE. Co prawda 44 mogłoby się wydawać, że to liczba okrągła. Natomiast nic specjalnego, bo dzisiaj porozmawiamy o Polsce. <laughs> Taki żarcik prowadzącego na dobre rozruszanie tutaj począteczku. Dzisiaj o czymś takim, co zwie się Compare Countries. Jest to strona internetowa, co prawda wszystko podlinkowane oczywiście w opisie, gdzie można porównywać państwa pod względem 6 kryterii, które dzisiaj sobie omówimy. I omówimy przykład Polski i przykłady skrajne, gdzie jakieś kryteria są największe, najmniejsze i porozmawiamy sobie o Polsce. <laughs> Także zaczynając, pierwszym kryterium jest power distance, na polski dystans władzy. I o co chodzi w takim bardzo prostym, ogólnym rozrachunku? Ta metryka pokazuje, jak bardzo członkowie społeczeństwa zgadzają się, że władza jest nierównomiernie rozłożona. I ten indeks przejawia się w relacjach pomiędzy przełożonymi i podwładnymi, na pokazywaniu wyższości oraz podziału odpowiedzialności. I na prostym przykładzie Wam to wytłumaczę. W krajach skandynawskich, kiedy szef przyjedzie do pracy na rowerze, to jest uznawany za gościa równego nam, bo kurczę, fajnie, że dba o środowisko, super, że jest z nami na równi, nie przyjeżdża Lamborghini, przepraszam wszystkich fanów Lambo. I jest dobrym gościem, a dla porównania na wschodzie, bliskim nam wschodzie, w Białorusi, Rosji, Ukrainie, gdy szef przyjedzie do pracy rowerem, to jest raczej, a brzydko mówiąc, śmieciem, więc tam muszą się prowadzić, muszą mieć taki, no muszą pokazać swoją wyższość, żeby byli doceniani, szanowani i nie ma tam tego, że szef jest równy. Więc no tu już podałem dwa przykłady skrajne, ale fajną metrykę w tym przypadku ma Austria, bo jedną z mniejszych, a około 11. I tam raczej nie mają z tym problemu. Natomiast dla Polski przydzielono jest punktów 68. Także u nas jest to no więcej niż by mi się wydawało, tak szczerze powiedziawszy. Ale znowu możemy się przy tym zatrzymać i poświęcić kompletnie inny odcinek tej metryce. Dlaczego? Swoją drogą przeprowadzaliśmy tą ankietę, znaczy omawialiśmy tę stronę na lekcji języka angielskiego i tam wyszło, że w sumie im więcej, tym gorzej. Ja tak sobie pomyślałem, oczywiście po cichu, bo wiedziałem, że będę to omawiał tutaj, że kurczę, znowu ta Austria może nie mieć najlepiej, bo co z tego, że szef jest równym gościem, skoro czasami pewnie przez jakichś pracowników nie nie zdobędzie tyle respektu, ile na przykład w Polsce. Bo prawdą jest, że na przykład jak się na prezydenta wybiera osobę, to nie wybiera się jakiegoś takiego pana, który jest tak na równi z nami, tylko on też musi być taki postrzegany jako ktoś silny, niezależny, taki doskonały, taki w swojej idealności rozumiany jako ktoś wyższy nam, bo jest mądrzejszy, silniejszy, perfekcyjniejszy. Oczywiście ja to bardzo idealizuję i nie bierzcie tego za jakikolwiek pewnik, bo dość celowo używam tych hiperbolicznych porównań, żeby wskazać te wybitne cechy dla Polski. Jednakże czytając dalej, to jest dość ważne przy kolejnych punktach, Polska ma 68 punktów, a to oznacza, że jest społeczeństwem hierarchicznym. Ludzie akceptują porządek hierarchiczny, w którym każdy ma swoje miejsce. Jest postrzeganą normą, centralizacja jest popularna, podwładni oczekują, że im powiedzą, co mają robić, a idealny szef jest życzliwym autokratą. Na tym możemy zakończyć dystans władzy. Lecimy dalej. Kolejny stopień, indywidualizm. Po angielsku tak samo. I czytając, o co chodzi. Metryka wskazuje, im wyżej punktowana jest, tym bardziej społeczeństwo jest indywidualne. <laughs> A niżej, tym bardziej jest kolektywne. Stąd też, oczywiście kolektywizm, czyli gdy jest wysoki, w tym przypadku niski na tej metryce, przewrotnie, to ludzie koncentrują się na osiągnięciu wspólnych celów przede wszystkim, czyli dbają o dobro kraju, jakiejś grupy przede wszystkim, firmy, rodziny, takich tam. A gdy społeczeństwo jest indywidualne, to dbają o swoje dobra, dbają o swoje cele, osiągnięcie ich sprawia, że czują się lepiej. I tak też, czy Polska jest społeczeństwem indywidualnym? Zadajcie to pytanie sobie. Według strony, z którą dzisiaj działamy, Polska osiągnęła wynik 60 punktów, czyli bardziej jesteśmy indywidualni. Wiecie, kto jest równie indywidualny jak my? Może nie równie indywidualny, ale również jest indywidualnym społeczeństwem? Stany Zjednoczone, czyli ten idealny kraj, jak w stereotypach się unormowało. Niestety. USA ma 91 punktów indywidualności, także tam, no, da się to odczuć, że ci ludzie dbają swoje cele, raczej tam gdzieś pozostawiają władzę osobom, które rządzą, a sami skupiają się na swoich celach. Dla porównania Rosja ma 39 punktów, gdzie raczej ludzie dbają o wspólne dobro przy wspólnie ciepłym trunku. <laughs> Nie wiem, czy te żarty sobie odpowiednie, natomiast dalej czytam i teraz ważne odniesienie do poprzedniego punktu. Polska z wynikiem 60 jest społeczeństwem indywidualistycznym. Oznacza to, że istnieje duża preferencja dla luźno powiązanych struktur społecznych, w których oczekuje się, że osoby będą dbać o siebie i swoje najbliższe rodziny.
I uwaga, w polskiej kulturze kryje się sprzeczność. Choć z wysokim poziomem indywidualizmu Polska potrzebuje hierarchii. Ta kombinacja, i tutaj odpowiednio wysoki wynik dla dystansu władzy, czyli poprzedniego punktu, i wysoki wynik w indywidualizmie, tworzy specyficzne napięcie w tej kulturze. Dlatego zaleca się, aby menadżer tworzył relacje w każdym B, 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 tu już polecenia dla jakichś tam menadżerów i tak dalej. Także to ciekawostka, mało które społeczeństwo jest sprzeczne <laughs> według tej strony. Natomiast dalej, nie przedłużając, metryka fajna, dzieląca się na męskość i kobiecość. I im wyższa, tym bardziej społeczeństwo jest męskie i za męskością, jako pewnym synonimem słów siły, niezależności, materialnego sukcesu i otwartości, kryją się takie słowa, tak? Także to są jakieś przypisane cechy akurat słowu męskość. Może niektórzy mężczyźni tacy są. No i kobiecość, która opiera się na emocjonalnych więziach przede wszystkim między ludźmi, trosce o innych członków społeczeństwa. Oczywiście są najbardziej doceniane w tych społeczeństwach kobiecych. I tu dla przykładu wymienię Danię, Holandię, Norwegię, Portugalię czy Finlandię. Także gdzieś tam Zachód przoduje w tych kobiecych kulturach, a społeczeństwa męskie to takie społeczeństwa jak Szwajcaria, Filipiny, Japonia, Meksyk, Wenezuela, Wielka Brytania i takie tam można to wymieniać. Natomiast porozmawiajmy o Polsce. Ile byście obstawili? Czy jesteśmy bardziej męskim społeczeństwem, czy damskim? Czy kobiecym? Bo to chyba trochę się różni od siebie. Polska 64 punkty w tym wymiarze, a zatem jest społeczeństwem męskim bardziej, społecznością męską, chyba tak powinienem powiedzieć. I taki wynik charakteryzuje się tym, że ludzie żyją, aby pracować. Według tej strony oczywiście. Menadżerowie powinni być zdecydowani i stanowczy, nacisk kładziony jest na sprawiedliwość, konkurencję i wyniki, a konflikty są rozwiązywane poprzez zwalczanie ich. Tutaj zostawiam bez komentarza. Idziemy dalej. Unikanie niepewności, czyli po angielsku.
Uncertainty avoidance.
Dokładnie tak, ja może zostawię to, bo to mój język się plącze, także indeks ten pokazuje, jak członkowie społeczeństwa obawiają się nieznanego i próbują uchronić się przed dwuznacznością wydarzenia. No, ciekawe, tu akurat, jak dla mnie przynajmniej to jest ciekawe. I tutaj w krajach o wysokim wskaźniku unikania niepewności ludzie postrzegają zmiany jako zagrożenie. Zwykle w takich kulturach religia i ścisłe normy społeczeństwa mają wielką moc, a prawa są szczegółowo określone. Czy coś wam tutaj mówi o Polsce? Nie może dla przeciwieństwa coś o niskim poziomie unikania niepewności. Oczywiście oni charakteryzują się gotowością na zmiany, łatwością dostrzegania nowych trendów, podjęciem ryzyka i aktywną manifestacją swoich pozycji. Także trochę tego, trochę tamtego dla Polski. Punktów 93.
Chyba dużo, chyba najwięcej. Zatem mamy bardzo duże preferencje w unikaniu niepewności. Ludzie mają wewnętrzną potrzebę bycia zajętymi, pracowania ciężko i są przyzwyczajeni do jakichś tam określonych szeroko norm. Są raczej precyzyjni, punktualni według tej strony. Bezpieczeństwo jest ważnym elementem indywidualnej motywacji do działania lub zaniechania działania. No, to nie ma czym się szczycić akurat. Natomiast mam wrażenie, że młodzi, szeroko pojęci młodzi, bo oczywiście nie dyskryminując tutaj starszych, którzy są gotowi na zmiany, <laughs> to te młode osoby tutaj zaniżają i będą zaniżać ten wskaźnik, tak abyśmy my byli też tym krajem, które się nie boi zmian. Także lecąc dalej, przedostatnia metryka, która kryje się pod nazwą orientacja długoterminowa, to oczywiście w skali dużej, czyli im więcej, tym bardziej jesteśmy długoterminowi, to zaraz wytłumaczę, po angielsku Long Term Orientation. I ta metryka nazywana jest także myśleniem strategicznym. Wskaźnik szacuje, jak daleko członkowie społeczeństwa patrzą w przyszłość. Ustalenie celów na kolejne lata zależy od długotrwałej i długoterminowej orientacji, czyli im większa jest ta metryka, tym bardziej mamy oczy w przód, mamy zwrócone oczy w przyszłość i zwracamy uwagę na to, jakie zmiany kiedyś nadejdą dla naszych dzieci, pradzieci <laughs> i takie tam. Tak jest. I przeciwieństwem tego jest orientacja krótkoterminowa. I tutaj czas postrzegany jest, że porusza się w kółko. Przyszłość i teraźniejszość opierają się na przeszłości. To, czego nie zrobiono dzisiaj, może zrobić jutro. No i niską ocenę ma tutaj Polska, 38. Oznacza to, że jest bardziej normatywna niż pragmatyczna. Ludzie mocno troszczą się o ustanowienie absolutnej prawdy, są normatywni w swoim myśleniu, wykazują wielki szacunek dla tradycji, stosunkowo niewielką skłonność do oszczędzania na przyszłość i skupianiu się na osiągnięciu szybkich rezultatów. Prawda, prawda, prawda. No i tak zaskakująco sporo, bo 38 ja bym tutaj jeszcze zaniżył, jeśli to by były moje badania na moich jakichś przeświadczeniach, to przepraszam bardzo, Polska też tutaj nie wypada dobrze. Niestety często patrzymy na ten czubek swojego nosa i często dużo ludzi patrzy na ten czubek swojego nosa, czy czubek obrębu osób, które się w swoim okręgu znajdują i nic tu więcej do dodania nie mam. Ostatnia metryczka, która się znajduje pod nazwą stopień kontroli pragnień. W krótkim skrócie, oczywiście tutaj wskaźnik odzwierciedla gotowość członków społeczeństwa do zaspokajania ich potrzeb. Czyli wprost, jeśli ten wynik jest wysoki, to społeczeństwo aż popycha cię do realizacji tego, no, tak, realizacji swoich marzeń, to brzmi kiczowato, używając kolokwializmu, natomiast popychają cię do robienia tego, co chcesz i co kochasz robić. I to jest fajna cecha jakiegoś społeczeństwa.
Państwo możecie sobie posprawdzać na tej stronie, możecie poporównywać. A Polska z niskim wynikiem 29 punktów. Polska kultura charakteryzuje się powściągliwością. Społeczeństwa mają skłonność do cynizmu i pesymizmu. Czy przekłada wam się to naprawdę na to, w czym żyjecie? Bo trochę mam wrażenie, że mi tak, że żyjemy w takim pesymistycznym społeczeństwie, gdzie podejdziesz do kogoś na ulicy, spytasz, jaka jest pogoda, to powie, że o Boże, ale ciepło w lato, a w zimę, bo ale zimno mogłoby być troszkę cieplej. Nigdy nie dogodzimy, ale może tym się charakteryzujemy, może to dla niektórych jest dobre. Ja tutaj wolałbym raczej żyć w bardziej optymistycznym społeczeństwie, ale za dużych wymagań też kłaść nie można, bo się przeliczymy. Ponadto także społeczeństwa nie kładą wielkiego nacisku na czas wolny i kontrolują zadowolenie swoich pragnień. Czyli w wolnym czasie nie czytają, znaczy czytanie książek to jest taki synonim stawania się mądrzejszym, uczenia się nowych rzeczy, dowiadywania się, ale zrozumcie mnie, że dlaczego tak używam. Natomiast w wolnym czasie lepiej położyć się przed telewizją i ją oglądać. To stereotypowo również. I ludzie z takimi przekonaniami mają wrażenie, że ich działania są ograniczone normami społecznymi i czują, że realizowanie się oraz podążanie za swoimi pragnieniami jest sobie nieco błędne. Czyli praca, praca, praca. I jeszcze raz praca. I tym zakończmy. Praca domowa do zrobienia. Sprawdźcie stronę i sprawdźcie źródła w opisie i słyszymy się w kolejnym odcinku. Dzięki za przesłuchanie. Trzymajcie się. Bye.